Siema, dzisiaj z Erką. Wymieniam napęd i stwierdziłam, że coś Wam nagram na ten temat, bo wiele osób mnie pyta, jakim cudem pomalowałam łańcuch. No i ile kilometrów robię na łańcuchu i na jakim, bo to też jest ważna kwestia. Ja sobie zrzuciłam pług, zbiorniczek i osłonkę, żeby od razu Wam pokazać, jak łańcuch się zachowuje, jak wygląda. Sam napęd, łańcuch zrobił więcej kilometrów niż zębatki. W zimie wymieniałam wcześniej koło na oryginalne z R sześć i zakładałam oryginalną zębatkę, także ta w zimie nie jeździła. Ta zębatka była założona razem z tym silnikiem, albo już była, więc stwierdziłam, że już ją zostawiłam. Więc nawet nie wiem, ile zrobiła tamta, którą założyłam na początku. Ech. Bynajmniej łańcuch założyłam w lipcu dwudziestego pierwszego roku. Przy przebiegu siedemdziesięciu chyba czterech tysięcy na liczniku bodajże, czy siedemdziesięciu trzech, czy coś takiego. A teraz łańcuch ma przejechane, czekajcie, żeby żarówki mi nie były. sto piętnaście trzysta mamy aktualnie. Czyli łańcuch już zrobił ponad czterdzieści tysięcy kilometrów. czterdzieści, no liczę mniej więcej około czterdziestu trzech tysięcy, bo u mnie trochę licznik, e, że tak powiem, wali w chuja. Gdzieś są jakieś zimne luty i czasem się wyłącza i nie nalicza przebiegu, nie wiem czemu. Nie ma kiedy tego zrobić, na razie chodzi, więc zostawiłam to. Mówmy, że łańcuch zrobił czterdzieści tysięcy. Zębatka tylna jeździ ze mną w lecie, nie, na wiosnę i wczesną jesienią, no do momentu, aż nie zrobi się tak naprawdę zimno. Tą zimę aktualną przejeździła całą, bo zimówki założyłam już na tą felgę. Będę musiała kupić drugi komplet felg. No a przednia zębatka to tam nieważne. Jeśli chodzi o stan łańcucha, to jest źle. Nawet ja tego nie napięłam specjalnie tak sztywno. No aż świszczy.
On w każdym <laughs> miejscu jest zużyty inaczej. Ze mną łańcuch ma ciężko. Jeździ, tak jak mówiłam, po soli, po błocie, po wodzie, niesmarowany, jest na sucho, na brudno. Aktualnie, jak popatrzycie, to większość ludzi by powiedziała, że ten łańcuch jest brudny. No, a jak na niego to aktualnie to on jest czysty. Myłam go zmywaczami do hamulców, do lakieru, odtłuszczaczami, naftami, krwawymi felgami, dimerami, innymi rzeczami. Nic nadzwyczajnego się z nim nie działo. Sam łańcuch myję, jak jest dosyć mocno już brudny. <laughs> W zimie, przez całą zimę myję łańcuch tak naprawdę raz albo w ogóle. Smaruję go tak naprawdę co pięćdziesiąt kilometrów. Czyli wyjazd z garażu to jest zawsze smarowanie i od razu jazda. Także no, warunki ma dosyć ciężkie w zimie. W lecie zaś no, smaruję tak jak jest sucho. No nie wiem co, trzysta, czterysta, pięćset kilometrów zależy jak się jeździ. A myję go tak, no jak jest brudny, nie? No aktualnie no to bym go jeszcze nie myła, no bo nie ma sensu. Są chyba trzy albo cztery zatarte ogniwa. E, patrząc na to, jak sam łańcuch pracuje, to patrzcie na to. On aż, nie wiem, czy to będzie widać na filmie, ale nie wrzucę biegu jedną ręką. Jest. On ma tyle luzu pomiędzy ogniwami, że skacze po prostu. O, coś wypadło. No nie, to tylko kamyk. Podczas jazdy już czuć go na tyle, że no normalnie człowiek jedzie i czuje go na podnóżkach, na baku, na ramie, na, na klamkach, na manetkach, na siedzeniu, wszędzie. Jak to czuć tylko łańcuch. Od zębatki odchodzi masakrycznie. Tak naprawdę zależy, w którym miejscu.
Dobra, zębatki porównamy sobie już z nowymi, jak je ściągniemy. A jak starczy czasu, to jeszcze Wam pokażę, jaki mam patent na tylny hamulec, bo troszeczkę się jeszcze pozmienia w R C. Ja idę po pneumat i spróbujemy odbić przednią zębatkę. No i będziemy rozbierać.
Oh, let's get fucked up, baby, let your body go. I make your mind go crazy and lose control. So come and move, move, body, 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 ooh, ooh, body, body. So come and move with my body, let it overload. My heartbeat keeps on repeating, about to explode. Just turn the lights off, baby, and let it go. I make your mind go crazy and lose control. So come and move with my body, stay with me for the night. I just wanna party, losing all control, like na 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 na. Losing all control, like losing all control, like losing all control, like ooh, ooh, body, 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 ooh, ooh, body, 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 come and move, ooh, body, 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 ooh, ooh, body, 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 body. Oh, let's get fucked up, baby, let your body go. I make your mind go crazy and lose control. So come and move, move, body, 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 ooh, ooh, body, body. So come and move with my body, let it overload. My heartbeat keeps on repeating, about to explode. Just turn the lights off, baby, and let it go. I make your mind go crazy and lose control. So come and move with my body, stay with me for the night. I just wanna party, losing all control, like na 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 na. Losing all control, like losing all control, like. Oh, let's get fucked up, baby, let your body go. I make your mind go crazy and lose control. So come and move, move, body, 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 ooh, ooh, body, body, body. So come and move with my body, let it overload. My heartbeat keeps on repeating, about to explode. Just turn the lights off, baby, and let it go. I'll make your mind go crazy and lose control. So come and move with my body, stay with me for the night. I just wanna party, losing all control, like na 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 na, losing all control, like. Body, body, body. Losing all control, like ooh, ooh, body, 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 ooh, ooh, body, body, body. So come and move, ooh, body, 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 ooh, ooh, body, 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 body. Na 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 na. Oh, let's get fucked up, baby, let your body go. I make your mind go crazy and lose control. So come and move, move, body, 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 ooh, ooh, body, body. So come and move with my body, let it overload. My heartbeat keeps on repeating, about to explode. Just turn the lights off, baby, and let it go. I make your mind go crazy and lose control. So come and move with my body, stay with me for the night. I just wanna party, losing all control, like na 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 na. Losing all control, like na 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 na, losing all control, like. Oh, let's get fucked up, baby, let your body go. I make your mind go crazy and lose control. So come and move, move, body, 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 ooh, ooh, body, body, body. So come and move with my body, let it overload. My heartbeat keeps on repeating, about to explode. Just turn the lights off, baby, and let it go. I make your mind go crazy and lose control. So come and move with my body, stay with me for the night. I just wanna party, losing all control, like na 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 na, losing all control, like. Body, body, body. Losing all control, like ooh, ooh, body, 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 ooh, ooh, body, body, body. So come and move, ooh, body, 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 ooh, ooh, body, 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 body. Na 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 na. Oh, let's get fucked up, baby, let your body go. I make your mind go crazy and Lose control. So come and move, move, body, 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 ooh, ooh, body, body. So come and move with my body, let it overload. My heartbeat keeps on repeating, about to explode. Just
Gruzik prawie złożony, zostało założyć pług. I tak naprawdę to wszystko. W międzyczasie sobie jeszcze coś tam innego dłubałam, ale jeszcze miałam wam pokazać, jak wyglądała zębatka. Ostrość. Tak wygląda tylna zębatka. No tak wygląda nowa. Różnica jest kolosalna. Jest to duża, ciężka, o Jezu, i gruba stalowa zębatka. Ja je kupuję Dixer Parts. Cały komplet tym razem zamówiłam na Dixer Parts. A bo już przy okazji ja potrzebowałam na już, nie chciało mi się męczyć, jeździć, kombinować. Także cały komplet poszedł. Z przodu mam założoną piętnastkę tym razem. Przed tą zębatką, którą teraz ściągnęłam, też miałam piętnastkę. Tą, którą ściągnęłam, to była szesnastka. Z tyłu jest pięćdziesiątka, to też była pięćdziesiątka. Także podejrzewam, że nie odczuję żadnej zmiany, oprócz tego, że będzie się jeździło trochę lepiej. Zastanawiałam się nad pięćdziesiątką piątką, ale no wydaje mi się, że do normalnej jazdy, tak jak ja jeżdżę, to no podejrzewam, że nie dałoby się tym <laughs> normalnie jeździć. Myślałam, że uda się dziś kupić jakąś pięćdziesiątkę dwójkę, ale ciężko. Jeśli chodzi o łańcuch, to jak widzieliście, w jednym momencie tutaj poukładałam sobie już czyste narzędzia umyte. Ja jeżdżę tylko na Didzie pięćset trzydzieści V X, akurat teraz trójce. Ten to też jest V X trójka. Poprzednim razem miałam zwykłą, zwykłego V X-a. No to jedyne, co nie przetestowałam, to V X dwójki. W sumie pff, jakoś kurwa wielkiej różnicy pomiędzy V X, V X-em a V X trójką nie zauważam, więc no zobaczymy. Zaraz mi ktoś powie, że za długi łańcuch zamówiłam, że przecież to już jest na końcu naciągu i że jak tak mogłam, matko kochana, łańcuch jest zamówiony za długi. Tak naprawdę za długi to on nie jest, bo jakbym skróciła go na, o jedno ogniwko, to łańcuch miałby luzu tylko tyle.
I byłby na samym początku naciągu, więc jak ten łańcuch mi się troszeczkę rozciągnie, to wtedy skrócę go jedno ogniwko. I tak samo robiłam z tym, bo też był, to sytuacja była dokładnie taka sama, także jest to zrobione specjalnie. Jeśli chodzi jeszcze o te same naklejki, bo to nie jest lakier, tylko są to naklejki. Naklejki zrobiły czterdzieści tysięcy. Nie mam do nich totalnie żadnych zastrzeżeń. One nie są zniszczone, tylko są brudne. Po umyciu wyglądają praktycznie tak samo jak wtedy, kiedy je zakładałam. Aktualnie no chwilowo jeszcze naklejek nie mam. Czekam na jak kolega mi dośle naklejki, żeby je nakleić. Także no, będą miały różnicę pewnie pięćdziesiąt kilometrów od łańcucha. No i tylu chyba z tej strony. A z tej strony zaś, zaraz mi ktoś powie, co za debil ze mnie, bo ściągnęłam ładne jarzmo hamulca, a założyłam jakieś spawane. No ale jak ktoś oglądał dokładnie, to zauważył, że założyłam dużo większą tarczę. To jest tarcza oryginalna z M T zero siedem, która ma dwieście chyba czterdzieści pięć milimetrów. Ja miałam robioną tarczę na zamówienie pod mocowanie do koła od M T zero siedem, a wymiar dwieście dwadzieścia, żeby pasowała pod jarzmo. Udało mi się znaleźć gościa, który mi podwyższył to jarzmo, żeby można było założyć tą tarczę. Jest tu wspawany bloczek aluminiowy. Jest on w miarę obspawane na razie i tylko to tak jest założone na testy. Ja to sobie później ściągnę, psiknę na czarno, żeby nie rzucało się to w oczy oczywiście, nie? Dlaczego po prostu nie zostawiłam tego tak jak miałam wcześniej, bo piasta felgi w M T zero siedem jest ciutkę szersza i trzeba było przy każdej wymianie klocków delikatnie je szlifnąć, żeby nie tarły o piastę. A teraz miejsca tam jest, że włożę cały palec. Także zobaczymy, jak to się spisze. Jeśli nie wytrzyma, pęknie, no to ściągnę, albo będziemy spawać to jeszcze raz, albo mam tam jeszcze jedno jarzmo luźne i obspawamy całe, tak żeby nie było tu żadnych otworów, ale jestem dobrej myśli, że to da radę, nie? <laughs> Także no, można powiedzieć, że już taka robota ciekawsza i taka już bardziej ryzykowna, ale zobaczymy, jak to się będzie spisywało, bo jestem bardzo ciekawa, jak będzie hamowała taka wielka tarcza z dwutłoczkowym zaciskiem z tyłu. <laughs> Chyba omówiłam wszystko, co miałam powiedzieć. Nie testuję żadnych innych łańcuchów, bo wiem, że ten mi wytrzymuje w moich warunkach kupę kilometrów. Zębatki tak naprawdę chyba raczej też zmieniać nie będę, jeśli nie dorwę gdzieś jakiejś pięćdziesiątki dwójki. Także zostanie ze mną taka wielka stalówka. Raczej też nie będę zmieniać łańcucha na pięćset dwadzieścia na przykład, żeby on był lżejszy, bo nie jest mi to do niczego potrzebne, a ten łańcuch też będzie trochę słabszy, więc zwyczajnie chyba nie ma to najmniejszego sensu, tak mi się wydaje. No, chyba że ktoś chce podarować łańcuch na testy, to <laughs> dawać, kurwa, będziemy testować, czy to wytrzyma tyle, co mój. No i chyba tylu, nie? Trochę się przedłużył ten film, no ale zrobiłam, co miałam zrobić, przy okazji coś wam nagrałam, to sobie pooglądacie, jak sobie zmieniam łańcuch. Wszystko jest wyczyszczone elegancko, żeby było jak należy. Zobaczymy, ile ten pojeździ. <laughs> Dobra, ja się z wami żegnam. Dzięki za oglądanie i widzimy się przy Giksie. <laughs> Na razie.